York to miejscowość w Anglii, z której wychodziły wszystkie wyprawy angielskie łupiące Szkotów. A ścieżka rowerowa to miejsce, z której wychodzą moje wyprawy wycieczkowe. Dziś zapraszam Was na wyprawę, nie będzie łupiąca, ale do innego państwa, czytaj Słowacja. Wybieram się do miejscowości między innymi Żdziar, a stamtąd miniemy Lendak, Wyborną albo Wyborową i wrócimy z powrotem przez Niedzicę do miejsca startu. Witam Was serdecznie i zapraszam na tą mrożącą krew w żyłach łupieżcą wyprawę rowerową. Eee. Miejscowość Jurgów, ostatnia miejscowość przed granicą ze Słowacją. Ale powiem Wam, dzisiaj taki dziwny wiatr jest. Albo wiatr, albo wczorajsza moja regeneracja, pływanie plus Nordic Walking wcale nie była regeneracją. Sprawdźmy temperaturę. Ponoć straszne upały nawiedziły Polskę, dwadzieścia osiem stopni w słońcu. Także cudów nie ma. Przed nami Tatry Bielskie, Lodowy, Szeroka Jaworzyńska na wprost, a za nią w chmurach Gerlach. W tym właśnie momencie wjechałem na Słowację i wieje. Wieje i to bardzo. Też po drzewach nie widać, ale chociaż nie, mam dwa i pół procent nachylenie, może dlatego mi się wydaje, że wieje. A tu nie ma sił w nogach. Przed nami Tatry Bielskie, Hawrań, Murań.
Także jakby ktoś miał ochotę, od tej strony jest szlak, można sobie spokojnie wejść. Tatry Bielskie w całej okazałości. Trzeba przyznać, że ten zjazd jest niesamowity. Równolegle do tej drogi, którą jadę, jest ścieżka rowerowa Siutrowa. Gdyby ktoś miał ochotę, o dwanaście procent, ale to może tutaj zjazd, aha, no ostro. Gdyby ktoś miał ochotę, może skorzystać. Ja niestety jadę dalej asfaltem, ale wygląda zacnie, naprawdę. Miejscowość Wyborna. Znawcy tematu wiedzą, że nie jest taka za bardzo wyborna. Także lepiej tutaj z tej góry zjechać i się nie zatrzymywać. Chcę Wam tu pokazać panoramę Tatr, bo bardzo wdzięcznie stąd wygląda. Zatrzymamy się. Miejscowość Czerwony Klasztor. Także to jest ostatnia miejscowość przed przekroczeniem granicy i powrotem do Polski. Z Czerwonego Klasztoru prowadzi yy, ścieżka rowerowa do Szczawnicy wzdłuż Dunajca, Siutrowa, ale bardzo malownicza, także jak ktoś nie jechał, to polecam.
Jej bieg kończy się tutaj z prawej strony. O, właśnie tu. A my zawracamy i jedziemy dalej. Można też się dostać do Polski tu kładką. Tam po drugiej stronie już jest kładka i bylibyśmy już w Sromowcach. Ale ja jadę drogą do Niedzicy. Rejon przejścia starego. A widzę, że kontrola dalej jest. No, ja już jestem w Polsce. Sprawdzę, jaka jest temperatura. Proszę, ja mam trzydzieści trzy stopnie. Yy, ciepło. Ciepło, fajnie. Mogę jeździć w takiej temperaturze. Ubrałem sobie białe rękawki, żeby mi grabie nie zjarało. Na tamę was nie zabieram, bo tam już jest Sodomia i Gomoria. Ludzi od ciula. Chyba bym już do Śliwów nie wrócił. Na jedno co dziękuję pandemii, to właśnie to, że zakończyłem fotografię ślubną. Przed chwilą miałem przystanek pod sklepem i właśnie spoglądam na temperaturę, że czterdzieści stopni. Wiem, że w słońcu, ale było mi ciepło pod tym sklepem. Ściągnąłem sobie rękawki białe. Zostało mi może półtorej godziny do domu, tak więc trzeba już na sam koniec troszkę no, ręce opalić. A tutaj zbliżam się do podjazdu pod Falsztyn. Podjazd pod Falsztyn. Temperatura trzydzieści sześć stopni. Tak więc chyba rekord na otwartym terenie. Ja mam póki co dwanaście procent podjazd, ale idzie się super.
Przyjedzie zapach siana. Mijam rzekę Białkę. Prawdopodobnie najzimniejsza rzeka w Polsce. A tam najprawdopodobniej, na pewno najzimniejsza. Nawet jakby było czterdzieści stopni, to byłaby się bieda wykąpać. Miejscowość Nowa Biała. Za chwilę będę wjeżdżał na ścieżkę rowerową. Staram się docisnąć. No, docisnąć. trzydzieści pięć na godzinę. Endurance, rower, szerokie gumy i wiek. Pesla nie oszukasz, ponieważ chcę zdążyć na mecz o piętnastej, a mamy czternastą dwadzieścia dziewięć. Nie ma starania po kątach. czterdzieści jeden, kadencja sto jeden. Jak na emeryta jestem w niebie. I tak właśnie dobiegła moja dzisiejsza wycieczka. Sprawdzam pięć i pół godziny. Mamy dokładnie sto dwadzieścia cztery, czyli będzie sto dwadzieścia pięć kilometrów i proszę ja Was, półtora tysiąca w pionie. No i co? Pogoda dopisała. Mam nadzieję, że choć w jakimś stopniu wybrane fragmenty Wam się spodobają, bo sam rozumiem i sam nigdy nie wiem, jak można lubić takie filmy. Ale mam nadzieję, że komuś się podobają. Mi się podobają. Ja lubię jeździć, lubię nagrywać. Także widzimy się za kilka dni. Jeszcze upały nie znikają. Na koniec tych upałów czerwcowych mam nadzieję, że jeszcze wymyślę jakąś wycieczkę. Póki co trzymajcie się. Wszystkiego dobrego z górskim i rowerowym. Hej.